Siemanko wszystkim, z tej strony Mati. Mam dla Was taki jeszcze jeden materiał, on pewnie pojawi się w czwartek. Miałem już nie stawiać więcej materiałów w tym tygodniu, ale tak stwierdziłem, żeby była jakaś taka ciągłość zachowana, żebyście nie byli zbyt długo bez nowych materiałów, to po... to zobaczyłem sobie taki jeszcze jeden filmik i to mega fajnie pokazuje to, o czym ja ciągle mówię. I taki dowód, mam nadzieję, że będzie dla osób, które jeszcze jakby nie wierzą do końca w to, co mówię czasami, albo mają jeszcze jakieś takie rozterki. Słuchajcie, bardzo często tłumaczyłem Wam, jak dobrzy są darmowi oficerowie i nie trzeba wcale robić płatnych oficerów, żeby mieć bardzo fajne wyniki z, e, wyniki z obrony bazy czy cokolwiek innego. I teraz tak, słuchajcie, to gracz jest I Have No Money. Jest to jeden z bardziej kontrowersyjnych graczy, <coughs> przepraszam, Warpath. Ale też trzeba przyznać, że to jest jeden z mocniejszych baz, jaka jest Warpath. To jest gracz, który jest w top dwadzieścia bodajże dwadzieścia lub top dwadzieścia pięć, jeżeli chodzi o poziom kolekcjonera. E, zasłynął bardziej z tego, że ma cztery lub pięć takich samych kont I Have No Money i nikt nie wie do końca. Na początku były takie filmiki pokazane, że on ma gra na pięciu różnych kontach naraz, potem z tego, co tu widziałem na niektórych filmikach, jest tak, że niestety, że ktoś tam gra jakąś inną osobę. No jest na pewno postać kontrowersyjna dość mocno, ale też rozpoznawana w sieci Warpath. E, nie dzierży już on miana najsilniejszej bazy, jaką jest na tym, na tych wszystkich serwerach razem wziętej w tej grze, bo to ma ktoś inny, ale o tym może opowiem później. Słuchajcie, ten gracz gra sobie na ustawienia takie dwie artylerie, A T G, Heli i M i Light Tank do obrony. Czasami ma trzy arty, bo ma taką, każdą możliwą kombinację, ale nie o tym teraz. Słuchajcie, chcę wam pokazać, jaką on ma ustawienie obronne. I to jest moim zdaniem bardzo fajne ustawienie i pokażę wam, jak mocno może... Czekajcie, o, to jest tutaj w tym miejscu. Słuchajcie, on tutaj... O kurde, cofnijmy się chwilkę. O, czekajcie. O, słuchajcie. Pierwsza para to jest para właśnie to, co ja wam ustawiam. Srebrzysty płomień plus kąsająca pięść, czyli full darmowa para. Druga para to jest para mocno budżetowa, bo to jest dwóch płatnych oficerów, Lady Liberty i Iskra. Iskra jeden z lepszych oficerów do obrony. Tutaj mamy dwóch, dwie pary oficerów typowo pod obronę nastawioną, czyli Stalowa plus Iwanow. I tutaj mamy nastawioną, mamy po prostu Głos Prawdy i Orzeł. To też jest taka mocno też defensywna para, mogłoby tu być ewentualnie Hrabina. I tutaj mamy mocno ofensywną parę pod light tanka. Nie wiem, czy lepiej byłoby tu nie mieć artylerii, tak na dobrą sprawę trzecią, ze względu na to, że ma on na pewno oficerów, którzy by się świetnie tutaj sprawdzili, i włożył sobie Feniksa i Rapiera. I to jest bardzo ważne na ten przebieg, żebyście zauważyli, że pierwsza i druga artyleria Czyli full darmowi oficerowie, full płatni oficerowie. To jest tylko heli pod yy, obronę bazy i tutaj jest para takich, tu jest taka hybryda, tu jest mocno nastawione pod atak. No i słuchajcie, standardowo go tam okrążyli. Zobaczymy sobie szybciutko, jak wyglądała jego obrona. A tutaj za chwilę zacznie pewnie S H, znając życie. No tu jest też full zboostowany gracz, to też jest gracz, przypominamy, że ma maksymalne wszędzie wszystkie badania, więc naprawdę arty są tak samo dobre jak light tanki, I T P, I T D, nie? No i tutaj ogólnie mm, palą go, będzie pewnie dość dużo strat, ze względu na to, że mieli zbyt mało artylerii ustawionych wokół niego. Ciekawie mi, czy nie, nie szybciej byłoby go spalić, na przykład jakby rzucili tutaj dwadzieścia trzydzieści bombowców naraz. Czy byłoby to nie o wiele bardziej korzystne w obronie, czyli w ataku na tą bazę niż takie właśnie palenie, bo to pewnie, pewnie będzie z pięć sześć tysięcy, znając życie. Znaczy z tego, z tego co pamiętam, oglądałem ten filmik yy, niedawno. Standardowo wypalenie, yy, jakieś tam straty. I teraz najważniejsza rzecz to jest raport. I na nim się zatrzymamy. I patrzcie sobie tutaj. pięć tysięcy, czyli dobrze kombinowałem, pięć tysięcy, trzy i pół biliona, czyli maksymalna ilość życia, jaką można mieć w tej grze. I patrzcie, pierwsza para. dwieście siedemdziesiąt cztery miliony i jeden przecinek trzydzieści cztery biliona obrażeń. Sumarycznie to ma jeden przecinek sześć biliona obrażeń. Para numer dwa, czyli full płatni oficerowie, czyli tam był Lady Liberty i Iskra, ma tyle samo mniej więcej w atakach, a tutaj mamy o sto siedemdziesiąt milionów mniej. Czyli tutaj będzie około jeden, mm, powiedzmy czterdzieści pięć biliona, jeden przecinek sześć biliona. I słuchajcie, i to świetnie pokazuje, że darmowa para oficerów jest lepsza, może nie super, ale jest lepsza niż tych płatnych, więc wcale nie musimy mieć tych płatnych oficerów w tym miejscu, ponieważ tutaj i tak oni wygrywają. Tutaj Heli, czyli typowo defensywna tryb, dwieście piętnaście kili, ale oni służyli do tego, żeby obrona bazy przebiegała jak najbardziej efektywnie. I tutaj mamy, pan, proszę Państwa, parę. Full ofensywny light tank, on jest bardzo dobry, jeżeli chodzi o niszczenie artylerii, zdobył dziewięćset milionów, czyli takie powiedzmy sześćdziesiąt procent tego, co ta artyleria, nie wiem, czy faktycznie nie lepiej było tu by mieć, mieć artylerię z na przykład Ostrze Narodu plus oczko włożone, czyli mniej więcej by było po prostu obrażeń dzięki temu. Ale patrzcie tutaj, co się stało. Tutaj jest hybrydowa, czyli tutaj było orzeł, czyli taki oficer nastawiony pod obrażenia, no i głos prawdy pod, głównie pod defensywne, ale ma też skille pustujące oficerów, którzy są w jego parze. I oni zadali, słuchajcie, tylko trzysta pięćdziesiąt milionów. dwieście osiemdziesiąt trzy kili, konta tutaj macie prawie trzy tysiące trzysta.
dwieście osiemdziesiąt kili kontra trzy tysiące trzysta. I nie wiem, czy nie lepiej byłoby w tym aspekcie włożyć sobie na przykład hrabinę zamiast orła, ponieważ te obrażenia, jak sami tutaj zauważacie, no to jest taki śmiech na sali ogólnie. trzysta pięćdziesiąt kontra jeden przecinek sześć, pięciokrotnie mniej obrażeń zadanych, tak? A tak na dobrą sprawę mógł być tutaj zamiast tego orła hrabina i może jest sytuacja, że ta tarcza by dała troszeczkę więcej, zwłaszcza w ostatniej fazie, kiedy to palanie nie szło tak bardzo. Więc tak na dobrą sprawę nie wiem, czy opłaca się tak, zwłaszcza to jest też topowy gracz i on też taką taktykę stosuje, zrobić bazę na full obrażenia, tak? Tylko jednak mieć tych trzech, czterech oficerów do obrony, czyli to, co my mamy. I ja zastanawiam się właśnie cały czas, mam w głowie, czy tą hrabinę czasem nie usunąć kontra, yy, kosztem właśnie tego orła, ale szczerze, czy ja tak naprawdę jakbym tutaj miał pewnie hrabinę, to nie miałbym dwustu osiemdziesięciu trzech kili, tylko miałbym na przykład, nie wiem, sto pięćdziesiąt kili. Czy te sto trzydzieści kili w takiej całej liczbie zmieni mi coś? Da mi coś dużo? Mm, szczerze wątpię, ale będziemy robić testy właśnie pod takie, pod takie obrony bazy. Będę sobie testował, jak uda mi się w końcu odblokować tych wszystkich oficerów, na których mam tak naprawdę ochotę. I też tutaj jest właśnie pokazane to, jak, na co warto skupić się w tworzeniu tych oficerów. Czyli ta para, o której ja mówię bardzo często, którą sam mam w tym momencie, to jest moja para. To jest tryb ogólnie nastawiony pod niszczenie bazy. I czemu on jest troszeczkę się różni? Bo ten mój tryb pod niszczenie bazy nastawiony jest na to, że jakby najważniejsze rzeczy i najlepsze jednostki są ułożone na Futurus plus Oczko oraz na Ostrze Narodu plus Szewczenko. Tutaj ten oficer w tym momencie ma skille nastawione na zadawanie obrażeń bazy, więc są wycofane skille z bezpośrednio, które mi zwiększały o trzydzieści dwa przyrost. Te przyrosty obrażeń tutaj jest włożone z Głos Prawdy, tutaj potem włożone jest z Persji, są nastawione na tryb defensywny bazy. A, i jeszcze jedna kwestia bardzo ważna, słuchajcie. Ostatnio ktoś pod filmem moim w komentarzach powiedział mi takie coś, że ten skill, o, dokładnie ten skill, Mati, po co dajesz ten skill, on jest w ogóle bezużyteczny. No właśnie nie. I tutaj się kłania jeszcze raz, proszę Państwa, czytanie ze zrozumieniem, bo uważam, że sześćdziesiąt procent graczy ma z tym olbrzymie problemy. I słuchajcie, zwiększa przyrost obrażeń oddziału tego oficera o pięć procent. To pierwsze zdanie tyczy się wszystkich jednostek. Jest to potwierdzone, żeby Was po prostu nie skłamać, dajcie mi sekundkę. Mam to nawet, pisałem sobie z supportem tej gry. A zaraz Wam tutaj wkleję ten taki fragmencik, tylko dajcie mi chwilkę, żeby też nie być gołosłownym, bo to nie o to chodzi. A, dobra, zrobimy sobie tutaj Moje pytanie było tak, czy umiejętność szybkie przeładowanie walki dotyczy też na przykład artylerii i czy zwiększa też obrażenia wszystkim innym jednostkom o pięć procent. No i teraz tutaj robimy sobie print screena, żeby nie było, czekajcie. A weźmiemy sobie w Paincie, print screen i nas interesuje tylko i wyłącznie odpowiedź z tego Warpatha. Sobie nowy i damy sobie tutaj. I słuchajcie, tutaj o, da się to troszeczkę większe zrobić. Oj, jak zwykle nie. No dobra, to wam po prostu przeczytam tą odpowiedź. Zwiększenie obrażenia wpływa na wszystkie inne jednostki, ale szybkie ładowanie wpływa tylko na helikopter lub łowcę czołgów. Oni sobie tak to tłumaczą, na niszczyciele. Czyli te pierwsza część zdania, dosłownie ta pierwsza do tej kropki, tak, interpunkcja tyczy się wszystkich jednostek. A oczywiście druga część, jeśli dowodzi oddziałem niszczycieli czołgów lub śmigłowców, skraca czas ładowania o piętnaście procent. Jeżeli to wszystko tyczyłoby się tylko i wyłącznie do e, niszczycieli, to powinien być tu ewentualnie przecinek i to zdanie, ponieważ tu u samej góry mamy narysowany właśnie helikopter i niszczyciel czołgów, ale ta pierwsza zdanie jest do kropki i ono się tyczy wszystkich oddziałów. Dlatego ja stosuję dodatkowy przyrost obrażeń o pięć procent, bo to może nie jest dużo, ale zawsze coś i mogę dzięki temu tutaj sobie dodatkowo zboostować ten pięć procent. I to jest raz na, jas-, na raz wyjaśnione i nie wiem dlaczego tak dużo osób, <laughs> pomimo tego, że ja napisałem, że trzeba czytać ze zrozumieniem, że to jest tylko pierwsza część tutaj tego zdania, to i tak powiem wam szczerze, dużo grono osób tam kibicowało temu, tej osobie, że on ma rację. Nie, nie ma racji i trzeba po prostu czytać wszystkie skille ze zrozumieniem. I ja mam tutaj sobie standardowo nastawione na niszczenie bazy i tutaj mam sobie nastawione maksymalnie właśnie ten skill tutaj, ten jest do zamiany. Nawet wiecie co, ja sobie go usunę, bo to jest pod A T G bardziej niż pod ten. Ja sobie go nawet usunę i zrobię sobie tak, że tu sobie nastawimy tego skilla mm, specjalnego z właśnie tego, że mi dodatkowe pięć procent obrażeń, a on jest tylko pod obronę w razie jakby mi atakowali bazę, ja bym nie miał się całkowicie czym bronić. To sobie damy tutaj pod A T G. A czekajcie, czy ja mam tutaj coś ciekawego z A T G do włożenia? O, tak średnio właśnie. Nie mam nic innego, więc niech to tak będzie w takim trybie. Czyli tutaj mamy full pod obrażenia. Dosłownie, a tutaj mamy tylko takich oficerów na przeczekanie. Ja sobie to zapiszę teraz, żeby nie było. Zastępuję sobie tą formację. Lotnictwo też takie zwykłe zrobione. Tutaj nie wiem, czy będzie robiony do testów inny oficer, ale właśnie o to chodzi, żebyśmy sobie dobrze dobierali tych oficerów. Jeżeli ktoś ma problemy, proszę napiszcie mi. A, jeszcze jedna ważna kwestia, o tej zapomniałem, a chciałbym to dodać w tym odcinku. Słuchajcie, ja ogólnie powoli będę kończył serię oceniania kont, ponieważ po pierwsze dużo oceniania kont robię i nie wpuszczam tych filmików na YouTube ze względu na to, że część osób po prostu sobie tego nie życzy, nie chce. Ja na to też poświęcam trochę czasu, żeby pomagać.
I teraz tak, zostały mi bodajże jeden czy dwa jeszcze takie odcinki do zrobienia, bo tam obiecałem tym osobom i w tym momencie e, zakończam tą serię e, dla e, wytłumaczenia e, tego, wiesz, zrobienia tego z tymi odcinkami i tylko i wyłącznie ta seria będzie trwała dla osób wspierających mnie. Jest tam parę tych osób, jeżeli ktoś będzie z tych osób chciał, zresztą poszły maile na, przez YouTube'a i wszystko, mają ładnie napisane. Też dla wspierających jest osobny kanał na Discordzie potworzony. Jest to dlatego, ponieważ też chciałbym w jakiś sposób nagrodzić te osoby, które w jakiś tam większy lub mniejszy sposób mnie wspierają, rozwijają ten kanał i dla nich będzie poświęcony właśnie ten mój dodatkowy czas, aby ocenić im to konto, pomóc w doborze oficerów, pomóc w doborze skilli. I ja sobie tak po prostu już stwierdziłem, że tak w tą ścieżkę sobie po prostu pójdę. Więc jeżeli ktoś jest, czuje się urażony przez to, no to sorki, ale niestety ja mam czas ograniczony, mm, więc niestety przeznaczam ten czas dla tych osób, które w jakiś sposób, sposób pozwalają mi się rozwijać bardziej na tym kanale. Ja wiem, że jest dużo chętnych, bardzo dużo osób tak naprawdę chce jakby pozyskać darmową pomoc, bo czemu by nie, ja też czasami dostawałem taką pomoc i wydaje mi się, że przez te lata, których jakby jestem na tym YouTubie, dość dużo ilości osób pomagałem całkowicie za darmo i pomagam dalej i będę pomagał, tylko już nie w takim trybie nagrywania, omawiania na tym odcinku, pomagania mu, także poświęcam tam pół godziny, godzinę, no to ewentualnie jestem w stanie odpisać na jakąś informację, jedną wiadomość i to będzie na tyle. Dobra, z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!